Witajcie, to Osti z Kości i szybka wrzutka, a w niej nowość wydawnictwa Ogry Games, czyli gra Nieustraszeni Normandia. Fajna, taktyczna gierka wojenna, w której, jak widzicie, będziemy albo Amerykanami, tutaj pięknie ilustrowane karty, albo będziemy Niemcami. No i będziemy układać sobie taką modułową mapę według kafelków. Wszystko mamy rozpisane w księdze scenariuszy. No i będziemy mieli tu takie ładne żetony, czy to strzelców, zwiadowców, przejęcia kontroli, czy też rozpoznania. Gra jest deckbuildingiem. Będziemy zagrywać karty. Dzięki dowódcom różnym będziemy mogli dobierać sobie karty tutaj z tej puli. Będziemy mieli też takie karty przeszkadzajki jak Mgła Wojny, no, które niestety zajmują rękę. Po rozpoczęciu scenariusza co turę będziemy z czterech kart, które dobieramy, jedną wystawiali, żeby na bazie jej inicjatywy określić, kto będzie daną rundę zaczynał. No i jeśli jest remis, to kontynuuje osoba, która przed chwilką tą inicjatywę miała. No w grze będziemy, wiadomo, poruszać się, robić z zwiadowcami rozpoznanie. Strzelcami będziemy mogli sobie wykonywać ruch, atak, czy właśnie przejmować kontrolę na danym terenie. To widzicie, dowódca może wzmocnić, czyli dobieramy dwie karty z naszej, z naszego powiedzmy sklepu, z naszej puli dostępnej i dokładamy na odrzucone. Albo dobieramy za mną, dobieramy z drużyny B, bo dokładnie tu mamy określone, jedną kartę na rękę, wykładamy ją jeszcze raz i możemy znowu wykonać jej akcję. Oczywiście możemy też się atakować, wtedy określamy obronę jednostki w tej tarczy, obronę danego terenu, a także odległość, jaka nas dzieli od właśnie atakowanej jednostki. Następnie bierzemy K dziesięć i musimy rzucić tyle, ile wynosi ta obrona lub więcej, aby zadać straty. Następnie gracz odrzuca karty albo z ręki, które trzyma, albo z kart odrzuconych, albo z talii, jeśli takowych już nie ma, żeton usuwamy z gry. Gierka bardzo ładnie wykonana, bardzo przyjemna, dużo taktyki, dużo kombinowania. No jest też duża losowość, no bo deck building dociągamy karty, więc nie do końca wiemy, co tam będzie, chociaż mamy jakąś kontrolę, bo możemy dorzucać przeciwnikowi właśnie mgłę wojny, możemy dzięki zwiadowcom robić rozpoznanie i te mgły wojny właśnie sobie z ręki wyrzucać, żeby nam nie zajmowały. No i do tego ataki, które musimy wykonać za pomocą kości, no to wiadomo, no to już jest wtedy znowuż jakaś tam losowość. Co prawda pół gry się strasznie wkurzam, bo właśnie nie mogłem <laughs> nic trafić. Tomek mi tu kasował, jak widzicie, konkretnie. No ale znowu już od połowy gry się trochę strony odwróciły, zaczęły mi wchodzić te ataki. No i koniec końców Niemcy przejęli pięć punktów kontroli i zwyciężyły ten scenariusz. Także jeśli lubicie takie gierki, nie musi być tam tony plastiku, a najważniejsza jest grywalność i zabawa, to Nieustraszeni od Ogry Games oczywiście Wam polecamy. Dzięki za uwagę i do kolejnego filmiku. Cześć!